Witam wszystkich bardzo serdecznie w grze FIFA 15 w wersji demo. Zagramy sobie dzisiaj pierwszy mecz, który włącza się automatycznie po włączeniu gry, czyli Liverpool kontra Manchester City. Ja akurat sobie zatrzymałem rozgrywkę i możecie zobaczyć, jak już wygląda menusy w FIFA 15. Nawet tutaj już jest taka trochę zmiana, muszę się trochę przyzwyczaić, bo w 14 całkowicie inaczej to wyglądało i tutaj całkowicie inaczej wygląda. Tutaj mamy ławkę. O! Teraz mamy tutaj sobie ten. Dla mnie ciekawiej to rozwiązane niż było to w 14. Dobra, zaczynamy mecz.
Welcome to EA Sports live coverage of the Premier League.
Myślę, że będą polscy komentatorzy, ale nie ma.
Today it's Liverpool against Manchester City. What a big day. The league title could be won here today.
Wielki dzień. Dobra.
Stay glued to your screen.
Zaczynamy. My jesteśmy
This could be dramatic for the home fans.
This is the Liverpool side.
Liverpool? Chyba.
Simon Mignolet starts in goal.
Dobra.
Martin Skrtel starts alongside Daniel Agger in the heart of the defence.
Grę mam ustawioną na wysokie.
In attack, Daniel Sturridge partners up front with Rickie Lambert.
W ogóle w ustawieniach tylko są wysokie albo niskie.
Manchester City's lineup today. Joe Hart starts in goal.
No to wziąłem od razu wysokie, żeby zobaczyć, jak chodzi.
Vincent Kompany starts with Martin Demichelis as the centre-backs.
I chodzi w miarę dobrze.
David Silva plays today with Samir Nasri looking to provide width. In attack, Sergio Aguero joins up front with Edin Dzeko.
Czy ja mam sterowanie? Czekaj, tutaj jest bieganie, dobra. Sterowanie jest takie same. Myślałem, że inaczej. Jakoś grafika na pewno jest lepsza od...
Manchester City that will catch the eye today, only if they play up to scratch, because the opposition could really give them a sort of match that will push them all the way.
O, dobra. Na pewno jest lepsza od 14 w wersji PC, ale jako next gen ktoś grał, to
I don't think they're going to have it all their own way, are they? I'm expecting a really tight contest.
się przyzwyczaił, powiedzmy, i nie będzie czuł takiej różnicy, ale ci, co przychodzą z 14 PC-owej na 15, to odczują zmianę.
Can he turn away from the challenge here? Sergio Aguero.
I nie mogę się dostosować do fizyki
Well, he's passed his man here easily.
tej nowej FIFA.
Takes in with a chance. Oh, he's missed the target.
W 14 Next Gen już miałem problem, a w 14 normalnie to koksiłem. Można tak powiedzieć. Zauważyłem, jak oglądałem sobie jeszcze wczoraj filmy z dema, że kilka nowych zmian jest w tej FIFA.
Daniel Sturridge.
Jakieś tam filmiki, powiedzmy, dodatkowe są i tak dalej. A największa zmiana to jest ten oczywiście silnik graficzny.
Keeper's ball.
Fuck. Opalił mnie. I nie wiem, czy teraz zauważycie, ale widownia zamiast dwuwymiarowa jest trójwymiarowa.
Silva.
And that's across the field to try and switch the play.
Nie wiem, czy jakaś, wolę powiedzieć, jest różnica, czy ktoś w ogóle patrzy na to widownię, ale w końcu czujemy, że są jacyś prawdziwi ludzie, a nie kartony.
Sergio Aguero. Attacking now. Steven Gerrard.
Planuję nagrać około 3 odcinki z dema. Każdy z innego trybu. Akurat ten drugi, co chciałem nagrać, to będzie z tego samego trybu co ten.
Well, here comes the support.
Czyli taki mecz dowolny. Pogram sobie jakimś tam swoim zespołem. A trzeci to będzie przetestowanie Ultimate Team.
Daniel Sturridge.
Zobaczymy, co się tam pozmieniało.
Jordan Henderson.
Szczerze nie wiem, na jakim poziomie mam ustawioną grę w tym momencie.
Here it got to be.
Mi chodzi o poziom trudności.
Steven Gerrard will take the corner.
Ustawienie piłeczki. Jak zauważyliście, nawet trawa, boisko zajebiście wygląda tak przy zbliżeniach.
Good punch by the keeper.
No ludo. Hard. Hard jest najlepszym prawie bramkarzem. Ale najlepszym bramkarzem dla mnie jest Czech. No ty. O, weź, bo zabierz piłkę. A tak szczerze, myślałem, że będzie się trochę gorzej grało.
And the cross is in. David Silva in the middle. And he's taken a touch from the player to go over the line.
Ale lepiej mi się gra niż czternastkę. Nie wiem czemu. Bardzo przyjemnie.
Steven Gerrard.
Czuję, że szybko się dostosuję.
Jordan Henderson.
Pięknie. Ale trików nadal nie potrafię robić.
Excellent play to lose his marker. Shots on here. Saves the keeper.
Nice, złapał. Jako jeszcze są zmiany do tej FIFA, to nowe cieszynki. To chyba za każdym razem dodają i
Silva. Whether Spain just lack that cutting edge because they've been so successful, only those players will know, like David Silva in the World Cup of 2014.
może to nazwać fizyką. Ja nazwę to szybko taką obroną. Czy tam style. Bramkarze potrafią teraz inaczej bronić, sami powiedzmy decydują, czy wyjść, czy nie.
He committed himself here. There wasn't much cover, but he got the ball, the defender, in the wide position. Yaya Toure.
Jak tam czytałem te informacje o Fifce.
He might be through.
<clears throat> Zatrzymał mnie.
That was a chance, really, to get the counter-attack really working, and the defenders have got possession now, and they've snuffed it out well.
Jebany. Mamy już 45 minutę plus minutę doliczoną. I mamy wynik 0-0. Nie wiem czemu, ale oni nie chcą mi biegać. Czy oni już są tak naprawdę zmęczeni?
Cross it! Aguero in the middle. Well, they've got 45 minutes left, Alan, haven't they? 45 minutes in which to try and turn this around. As it stands, they won't be champions.
No, tutaj na razie się nic nie zmieniło.
No, well, they haven't quite been good enough, have they, so far?
Żadnej tutaj takiej różnicy. O, tutaj jest różnica, jak zaczynaliśmy.
Certainly not played how they have for most of this season.
Najlepsze akcje.
No sign, really, of which of these two sides is going to pull away.
And they're both striving hard to do that with the number of shots that they've had.
I różne są emocje dodane i tak dalej.
Yeah, and if it carries on like this, it might just be decided on which goalkeeper's in the better form.
So we've reached half-time and the game is scoreless.
To może być jedna z <coughs> tych lepszych piłek.
Let's take a look at the highlights from that first half, and then we'll be straight back to your commentary team for the rest of the game.
Najlepsza fifka może to być. Dla mnie. Ale zobaczymy, czy będzie mniej bugów
Manchester City wait for the referee's whistle, and away we go for the second half.
i mniej będę się wkurwiał <laughs> niż przy 14.
Attacking well here.
Dobra, musimy to wygrać. Wiem, że w FIFA 14, tak tylko mówię, że w Next Gen się zaczynała gra FC Barcelona kontra Real Madryt.
Jordan Henderson.
A tutaj całkowicie, całkowicie innymi zespołami gramy.
Here's the cross. Good defending, slightly lucky defending perhaps as well.
Nie jestem pewien, czy to są ten zespół, który prezentowali w demo.
Liverpool's corner. You can't believe that save. We've got to see it again.
Well, his reactions were just second to none.
Jakoś demo nie oglądałem. Czekałem, żeby sam sobie pograć.
Sterling! Keeper's kept it at 0-0.
Jeszcze bym wczoraj jeszcze nagrał, ale pojawiło się demo o 19, 20 na PC, a Xbox już miał z samego rana, jak widziałem.
And he's booted it away. And the danger is eased on his goal.
Dlatego już widziałem, jak wszyscy wrzucali filmy z Xboxa.
Joe Allen. Sergio Aguero.
Jak to przegramy, to będzie wstyd. Ale nie wiem, jaki to poziom trudności jest.
Here's the chance. Well, such a shame for him because he's got into good position so far in this game.
Jak to jest jakiś profesjonal.
Well, any striker would be disappointed to miss that.
O, widzicie to?
And he is, you can see that down there, but I think he'll come again.
Rusza łapkami. Całkowicie ten strój mu się porusza.
Is that sauce?
Prawdopodobnie od wiatru.
Skrtel.
Tego w 14 nie było. Mówię teraz o wersji PC.
It's going to be a substitution. It's going to be Manchester City to make it.
I znowu nasi ulubieni komentatorzy będą w pełnej wersji, których wyłączę albo zmienię na angielskich, bo
The opposition back off. They could be in trouble when the ball gets to here.
Well, he's past his man there, Gerrard, like he wasn't there.
ci już mnie denerwują.
Players arriving in the middle, hoping for the cross.
No i co teraz tu zrobić? Żebym coś zrobił. Ala akcja, stracę piłkę, o tak.
Here's the tackle and a half.
Bierz to.
Help from his teammate here, who's fastened onto that header.
No i nie mam, ich tutaj jest tylu, że nie wiem, co zrobić.
Flanagan. And here's the help arriving on his right.
A ten jeszcze szybszy jest ode mnie.
Well, he almost went down there. Did well to stay on his feet.
Daj! Za lekko.
Well, he's cleared the danger.
Ja gram akurat na padzie od PlayStation 3.
Nie gram na klawiaturze.
For Manchester City, they've decided to just dig in defensively.
Nie potrafię grać na klawiaturze. Jak inni.
Alan Smith.
Well, we say it often enough, but maybe time now to partner.
No znowu lekko. Ale gol!
And he's put it in for the goal.
Gol! Gol! Ale nadal 0-0 jest wynik.
It's no goal. The flag's up.
Well, it's certainly a well-worked move, but denied by the assistant.
O, zmiana. I jak możemy zobaczyć, nie wiem, czy tak w ogóle było, ale chyba nie. Jak jest zmiana, to powoli leci czas, ale leci. Nie, nie było! Kurde! Był spalony. Nie słuchałem komentatorów.
Throw in for Liverpool.
Mamy 73. Może jakaś zmiana. No i teraz weź to stosuj tu. Nie mam napastników? Uhuhu. Nie wiem. Tego zmienię. Chciałbym jeszcze napastników pozmieniać. Nie wiem za kogo. Dobra. Tak na szybko. Weźmiemy sobie, jebniemy tutaj. Jebniemy tu. Walić to, że oni nie są na swoich tych pozycjach. Ale potrzebuję jakichś
Well, this is going to be the introduction of three new players.
żywszych ludzi, graczy,
Lucas.
którzy wygrają dla mnie mecz.
Jordan Henderson.
Nie ten spalony, to już bym wygrywał i się kurczę cieszył.
Alan, what sort of advice would you be giving to the players to deal with the pressure of going for a title like this?
Nie. Wybił.
You've been a winner twice.
Well, you just try and play the way that you have for most of the campaign, the way that's got you into this position.
Piłka znikła w widowni. Ciekawe, czy już w demie jest ten system gol.
Just keep your eye on the ball. That's basically the message.
Manchester City going to make a change here.
Chyba tak nazywa się. Czy faktycznie piłka wpadła, czy nie. Ale to zapewne w takich sytuacjach, jak piłka ląduje na linii,
Coutinho. Daniel Sturridge.
to ej, wezmę sobie. O ty, a tak całą drużyną? Ty, nie wiedziałem o tym. W poprzednich takich nie było, że mamy ofensywny, super ofensywny to...
Now here on the attack is Aguero.
Ej, tam! Ja tam się skupiam na tym, a tam ci się wywalają.
Using up time legally is what Manchester City are trying to do here.
Ofensywny i walka całą drużyną.
Well, it's all about just wasting time now. We've seen this so often down the years.
Patrz! Jebany gra na czas.
As frustrating as it can be for the opposition, normally does the trick.
Weź go! No, patrz, skurwiela. Ty zbugował się chyba. Bo nie chcę ten. Oddać piłki. Jebany gra na czas. No, wypierdol. No.
Substitutions at this stage, the key moments really, and the manager deciding to bring this player on to try and tilt the match, which is level, in their favour.
Skubany już gra na czas. Bot. Ile zostało doliczone? 3 minuty. Zapewne te 3 minuty z gry się skończą. I nowa krew. Nic mi nie da. No i się skończyło.
Oh dear, I feel for them, Alan. They wanted so much to win that league title.
Z czego się cieszycie? Jest remis?
They can't do it now.
No, they invested so much effort into it over the course of the last 10 months, and well, it's so deflating to be in this position.
Ty wygraliście? Czemu moi smutni? O kurwa. Dobra. Tutaj zakończę pierwszy odcinek z FIFA. Jeszcze się usiądę, żeby wam nagrać kolejny odcineczek. O, i mamy tutaj piękne replaye z najciekawszych momentów. Ja bym wygrał, jakby mi uznali tamtą bramkę, ale nie uznali. Dobra, to do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Nara!